Ostatnio bardzo często słyszę pytanie, czy ma sens prowadzenie kanału YouTube dla mojego biznesu. Otóż zwykle odpowiedź jest twierdząca. Nie zawsze oczywiście, bo nie każdy biznes wymaga takiego nakładu pracy i takiego zaangażowania, ale jeśli prowadzisz biznes, w którym rzeczywiście jest przestrzeń do tego, żeby opowiedzieć Twoim klientom o tym, co robisz w rzeczywistości, w jakich zakresach, w, jakim, w jakich działach ich e, życia czy ich biznesu możesz pomóc, to kanał na YouTubie jest najlepszym tego, do tego narzędziem. Kanał na YouTubie pozwoli Ci na to, żeby do tych klientów dotrzeć, żeby tym klientom uzmysłowić, w którym miejscu e, jesteś w stanie im pomóc. I często zanim klient będzie poszukiwał jakiegoś wykonawcy swojej usługi, jeśli dowie się o podstawach tej usługi, o realizacji tej usługi, tej usługi, o tym, w jaki sposób ta usługa mogłaby być zrealizowana albo w jaki sposób nie powinna być zrealizowana, jeżeli dowie się na ten temat od Ciebie, z Twojego kanału na YouTubie czy na TikToku również, bo to, to jest również bardzo dobre medium, to nie będzie szukał innego wykonawcy, jeśli stwierdzi, że Twoje informacje, Twoja wiedza i Twoje doświadczenie, którym podzieliłeś się z nim, jest dla niego cenne i wartościowe. Dlatego zachęcam Cię do tego, żeby zainteresować się tworzeniem treści na YouTubie czy na TikToku, bo one rzeczywiście potrafią wzmacniać wizerunek marki, potrafią wzmocnić i ugruntować przekonanie wśród Twoich klientów czy Twoich potencjalnych klientów o tym, że Twoja wiedza i Twoje doświadczenie jest godne zaufania i, i klient może z niego skorzystać w swoim biznesie. Na ten temat napisałem artykuł na, na moim blogu. Zapraszam Cię serdecznie do lektury, a także powstał e-book, również znajdziesz go na moim blogu. Serdecznie zapraszam do lektury.